Wyjechaliśmy właśnie już teraz z hotelu, jesteśmy na drodze już objazdowej jezioro i to jest nasz pierwszy postój, żeby tutaj właśnie popatrzeć jeszcze na te piękne kolory, góry i sosenki.
Ilona kolegę znalazła.
Chodź. No piesulek.
Da się pogłaskać?
Da się. <laughs>
Pokaż się. A tam takie dwa latają gdzieś, nie? Nie widzę ich.
Czekaj, otworzymy drzwi. Hej, koledzy.
A są malutkie.
Hej. <laughs>
Zjeżdżamy w kierunku jeziora. Widoki coraz piękniejsze. Tablica informacyjna, gdzie jesteśmy. Dojechaliśmy do najładniejszej i największej plaży nad jeziorem. Wydawało mi się, że można tam spokojnie dojechać, ale droga jest zagrodzona. Spróbujemy gdzieś zaparkować i może z buta nam się uda tam dojść. Zawróciliśmy z tego miejsca, co wam poprzednio nagrywałem. Po drodze minęliśmy parking, główny parking, gdzie należy wjechać, zapłacić 42 liry tureckie. Mamy zapewniony postój i teraz idziemy do meleksu elektrycznego, który zawiezie nas na tą główną, najładniejszą plażę. Idziemy. Ilona już idzie do meleksu. Zobaczymy, czy jedziemy we dwójkę, czy jeszcze ktoś przyjdzie. Siedzimy już w meleksie. Czekamy, aż pan odpali wóz i nas zawiezie. Ciekawe, czy jeszcze poczekamy chwilę za następnymi turystami, czy we dwójkę, ale ruchu dużego nie widać, także chyba pojedziemy wersją VIP.
Nie.
Ja mówiłem? Chyba mówiłem, że zapłaciliśmy 42 liry za dwóch.
Za dwóch.
Właściwie za zaparkowanie i w tym jest ta dowózka i wejście na teren. To chyba już jest park narodowy, tak nam się wydaje.
Właśnie wysiedliśmy z tego Meleksa, idziemy tutaj na ten punkt widokowy i tutaj chyba będzie to wszystko właśnie do zobaczenia, bo nie można dojść do samej wody.
Stoimy teraz na tarasie widokowym. Przed chwilą była tutaj cała wycieczka jakaś autokarowa. Właśnie się zabrali i jesteśmy zupełnie sami. Nastała cisza i spokój.
Przepiękne miejsce. Kolory, szok.
Tak jakbyśmy byli na Malediwach ponownie, nie?
Dokładnie, dokładnie.
Dopiero co wróciliśmy i <laughs> także jak ktoś by chciał, nie trzeba jechać na Malediwy, żeby takie kolory zobaczyć.
<laughs> Przepięknie.
Można przylecieć do Turcji. Zupełnie nieoczekiwane, niespodziewane miejsce. Przepiękne. Już któryś raz mówimy, że przepiękne, ale cały czas się zachwycamy. Nasz Meleks odjechał, ale tam stoi taki ciągnik z przyczepkami, na którym siedzi cała wycieczka. Spróbujemy go złapać. <laughs>
Spróbujemy, może nas zabierze. Nie chce nam się na nogach. Szkoda czasu.
No a szkoda czasu. Na nogach byśmy poszli, ale szkoda czasu. Ciągnik z przyczepkami odjechał. Akurat przyjechał jednak nasz Meleks, więc wsiadamy do Meleksa. Czujemy się trochę jak pasażerowie VIP, a nie dopłacaliśmy niczego.
Także to jest zaleta podróżowania właśnie przed sezonem.
I samodzielnym środkiem transportu, a nie z wycieczką 30-osobową.
Super. Tak. Przeszliśmy właśnie przez te stragany, strasznie ciężko, nie da się nic nagrać. Zaczepiają, pryskają, częstują. Także jak ktoś lubi zapach lawendy i wszystko co z lawendy, jakieś tam czekoladki, kremy, perfumy, wszystko jest z lawendy.
Od tego podziwiania widoków bardzo zgłodnieliśmy. Zresztą już jest pierwsza godzina. Wróciliśmy do tego samego miasteczka, gdzie jedliśmy wczoraj wieczorem. I albo pójdziemy do tego samego lokalu, albo znajdziemy coś innego, jeżeli będzie otwarty, bo dzisiaj jest niedziela. Idziemy się rozejrzeć na miasto.
Usiedliśmy sobie w takiej klimatycznej knajpce. Zamówiliśmy kebab, herbatkę, zobaczymy, co przyjdzie, bo tak za bardzo karty nie było. Jeszcze była zupa, 3 rodzaje zupy, zajrzałam, ale nie, jakoś tak chyba chcemy kebab. Fajnie tak na chodniczku sobie siedzimy, małe miasteczko, niesamowity klimat.
Na naszym stoliku pojawił się kebab z surówką. Ilona sobie doprawia cytryną i będzie testować.
Dokładnie. Ta surówka to wiadomo jest...
Czymś posypana i my nie wiemy, co to jest.
Nie wiem, co to jest, ale to jest takie kwaśno-słodkie, bym powiedziała. Jest pomidor, ogórek, pietruszka i dużo cebuli. A tak wygląda ten kebab.
Jestem ciekawy tej papryczki.
Papryczkę ja zjem, ale próbuję mięsko. Aha, tak.
Z patyczkiem, bez patyczka.
Ale dobry.
A z czego?
Wydaje mi się, że baranina.
No mam nadzieję.
No, raczej.
<laughs>
Dobry.
To zapowiada się bardzo smacznie.
Jeszcze spróbuję kebab. Pycha.
Potem jeszcze wam powiemy, ile za to zapłaciliśmy, bo na razie nie wiemy. My już pojedliśmy, zapłaciliśmy. Za te dwa dania zapłaciłem 180 lirów, czyli jakieś 40 zł. Żyć, nie umierać. I było przepysznie. Przejechaliśmy już na drugą stronę jeziora i teraz taką drogą przy samym jeziorze spróbujemy objechać je naokoło. A na plaży szykuje się jakaś uroczysta kolacja z pytaniem, które właśnie wam pokazuję. Bardzo ciekawy pomysł i oryginalny. I miejsce świetne. Droga wzdłuż jeziora jest bardzo przyjemna, trochę dziurawa, co pewnie będzie widać po trzęsie, ale widoki niesamowite. Takich kolorów nie spodziewaliśmy się, aż takich kolorów.
I znowu zaparkowaliśmy. Co chwilę są tak piękne widoki. Tutaj jest zejście na plażę. Postaramy się zejść, a nasz zachwyt nie ma końca.
Objechaliśmy już całe jezioro. Teraz powoli będziemy kierować się na drogę prowadzącą na Denizli. To jest duża miejscowość, ale my nie tam. Miniemy tą miejscowość bokiem. Jedziemy do Pamukkale, a właściwie przejedziemy dzisiaj przez Pamukkale, bo hotel mamy w kolejnej miejscowości. Nie pamiętam tej nazwy. Napiszę wam pod spodem albo później powiem. I mamy tam zarezerwowany już hotel, więc jedziemy. Jeszcze jeden postój na trasie, bo przez naszą drogę przechodzi żółw. Były wcześniej znaki, uwaga na żółwie, ale no nie myślałem, że spotkamy jakiegoś. On teraz przystanął i trochę się boi.
Właśnie ratujemy żółwia, bo jadą samochody, żeby go nie przejechali. Przenieść go tutaj.
Teraz możemy sobie iść.
Biedny żółwik.
Wystraszył się.
Dobra, żółwik, samochody przejechały, możesz sobie spokojnie iść. A, wyszliśmy jeszcze po drodze do marketu. I kupujemy sobie takie lokalne czekoladki. To są akurat z figą do spróbowania.
Bardzo tanio, po 18 lirów.
Tak.
A zobaczcie jeszcze, jaki to jest wybór. Słodkość. Myślę, że z tymi figami tylko nie wyjdziemy, że będzie coś więcej. Co tam oglądasz?
Olejek cytrynowy chyba. Znaczy się olejek.
Limonka, nie?
No, limonka. Limonka.
To chyba jak stąd, to bardziej lawendowe. Ale nie, mililitry za duże. Do podręcznego nie zabierzemy.
150, no to mogę sobie darować.
Na jednym batoniku nie skończyło się. Ilona zaprezentuje nasze zakupy.
Takie coś. Kilka takich ciasteczek migdałowych. No i ten batonik z figą. Ten batonik z figą to po prostu ja już nie daję rady, muszę go natychmiast spróbować.
Trochę jest tutaj głośno, bo za nami jest ulica, ale Ilona się wgryzie.
Muszę po prostu, ja nie wsiądę do samochodu. Jest czekolada, a w środku suszona figa. O matko, jakie to dobre.
Za wszystko zapłaciliśmy 91 lirów, czyli jakieś 20 zł.
Dokładnie, za całą pół reklamówki, ale pyszne.
A w oddali wezwanie na modlitwę. Akurat wybiła godzina. Powoli dojeżdżamy do naszego celu, a tutaj jeszcze jako ciekawostka taki dosyć długi, prosty tunel, ładnie oświetlony, więc nawet na kamerze będzie to fajnie widać.
Właśnie wjechaliśmy do Pamukkale i przed nami piękne tarasy. Chyba przejedziemy obok nich zaraz.
Też mi się tak wydaje, ale pewien nie jestem.
Bo my dzisiaj nie idziemy na Pamukkale, <laughs> na te tarasy, tylko jedziemy najpierw do naszego hotelu. To minęliśmy Pamukkale, do którego pojedziemy może jutro, może pojutrze. Teraz już jedziemy prosto, już mamy bardzo blisko do naszego hotelu.
Zostało jakieś 5 kilometrów. Jesteśmy już w naszym pokoju. Hotel Ladik. Mamy ładną sypialnię. Podejdę do okna. Widok na ulicę. Tu widzę, że mamy mały balkonik za firanką. Jeszcze dodatkowe łóżko składane. Telewizor, kącik do posiedzenia. I teraz wejdę do łazienki, w której mamy mieć wannę z kurkiem do wody termalnej, bo ta wioska, mieścina, w której jesteśmy, słynie z wód termalnych. Kurek jest. Czy w niej jest woda termalna, sprawdzimy wieczorem.
Zaczynamy jeszcze raz, bo musieliśmy zmienić pokój, w tamtym było wszystko ok, tylko była mokra pościel. No tak chyba nie chciałabym spać pod mokrą pościelą. Czysta, świeżo wyprana, tylko po prostu jeszcze nie wyschła i wydaje mi się, że się spieszyli i założyli mokrą pościel. No to zmieniliśmy pokój na nowy. Zobaczcie, ten jest trochę większy.
Pan nas w recepcji przeprosił, tam naburczał trochę na panie chyba sprzątające.
Mamy teraz taki osobny jak gdyby salon.
Tam jest też wyjście na balkon.
Aha, to jeszcze pokażemy pewnie. Zajrzymy znowu do łazienki. Wanna jest, kurek widzę do wody termalnej też jest. Jeśli zastanawiacie się tak jak my, co to za hałas dobiega z zewnątrz, to będąc w tym pokoju sprawa się rozwiązała. Tu mamy sypialnię przy okazji, a ja pokażę wam, co się dzieje na dworze, że tak muzyka nam tutaj hałasuje. Akurat ucichła. I proszę. Mamy pod samym oknem wesele.
Zararı ziyanı bana, sefası sana. Haram.
Pierwsza noc w tym hotelu. I słyszycie na pewno to, co my słyszymy. Mamy wszystkie okna i drzwi pozamykane. Impreza się rozkręciła i tam jest wesele. No wszystko rozumiemy, ale jest pierwsza w nocy, a my nie możemy spać. <laughs> Wyjdę za chwilę na balkon i jeszcze spróbuję coś tam pokazać. Ale muzyka na całego idzie. Zero litości.
Haydi kırmızı dönmeye devam ediyor. Döndürün bakalım.